Rubież. Dzikie i niebezpieczne miejsce.
Nie znajdziesz tu sprawiedliwości! Tylko rozpacz i mrok!
Wiedziałem, że szkolenie cię na łowcę demonów było błędem.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami kolejny odcinek z serii Karciane Studium Hearthstone. I pierwszą kartą, którą omówię, jest to karta do Warlocka, czyli Czarnoksiężnika, za 4 many, 5 ataku, 5 życia, zwykły common, Matrona Nocnic. Posiada zryw, okrzyk bojowy, odrzuć kartę o najwyższym koszcie i jest demonem. Po pierwsze, pierwszym plusem jest to, że kosztuje 4 many. Drugim plusem, że jest demonem, czyli posiada synergię z demonami. Trzeci plus, że ma całkiem spoko statystyki w porównaniu do ilości kosztu many. Robi coś na wejście i ma zryw. Minusem natomiast tej karty jest to, i to dosyć sporym, że musimy odrzucić kartę o najwyższym koszcie, ale jak dobrze pójdzie, można to fajnie wycyrklować i wtedy praktycznie niewiele stracimy, albo i czasami wcale. Dlatego moja ocena na rankedach tej karcie 4 z mocnym plusem, dostaje 4. Przejdźmy do następnej karty. Jest to karta do Warlocka, czyli Czarnoksiężnika, zatrzymany, 3 ataku, 4 życia, epic, Mrocznooka. Gdy twój bohater otrzyma obrażenia, odśwież 2 kryształy many i jest demonem. Karta ma statystyki niezłe, jak zatrzymany. Jest demonem, więc ma synergię z demonami. Dzięki temu, że tracimy obrażenia, odzyskujemy sobie kryształ many, czyli fajnie kontrolujemy przez to stół, bo możemy kolejne miniony, czary czy cokolwiek innego rzucić. Do tego moja ocena na rankedach. Ta karta otrzymuje 5 z minusem, a na arenie dostaje taką samą ocenę. Przejdźmy teraz do kolejnej karty. I jest to karta do Warlocka, czyli Czarnoksiężnika za 4 many. Mroczny portal Rar. Dobierz stronnika, jeśli masz co najmniej 8 kart w ręce, kosztuje 5 mniej. Karta z jednej strony jest fajna, a z drugiej strony taka sobie. Fajna jest, bo dobieramy stronnika. No i kosztuje tylko albo aż, zależy jak na to spojrzeć, 4 many. Minusem jest to, że ma pewne mocne warunki do spełnienia. Dlatego moim zdaniem ta karta zasługuje na ocenę na rankedach na 3 z mocnym plusem, a na arenie dostaje 2 z minusem. Przechodzimy teraz do kolejnej karty. I jest to karta do Warlocka, czyli Czarnoksiężnika za 1 many, zwykły common, niestabilny spaczobot. Zadaj 3 punkty obrażeń wrogiemu stronnikowi i losowemu przyjaznemu stronnikowi. No cóż, karta wydaje się taka sobie, aczkolwiek nie jest aż taka zła, ponieważ zadajemy 3 punkty obrażeń wrogiemu stronnikowi. Ale minusem jednocześnie jest to, że możemy, wręcz musimy zadać losowemu przyjaznemu również. Plusem tej karty jest to, że kosztuje 1 many.
Moim zdaniem jest średnio grywalna, będzie się pojawiać, ale tylko od czasu do czasu. Nie jest jakoś niczym szczególnym, ale też nie jest jakimś totalnym krapem. Dlatego moim zdaniem na rankedach ta karta otrzymuje ode mnie ocenę 3, a na arenie dostaje 2 z mocnym minusem. Przejdźmy teraz do kolejnej karty. Jest to karta za 6 many do Warlocka, czyli Czarnoksiężnika, zwykły common, ręka Gul'dana. Gdy zagrasz lub odrzucisz tę kartę, dobierz 3 karty. Karta według mnie jest świetna, będzie grana, będzie się pojawiać, jest grywalna. U Warlocka to nie problem odrzucić kartę jakąś, a tym bardziej po prostu zagrać. I dzięki temu dobieramy 3 karty. No, minusem można powiedzieć tej karcioszki jest to, że kosztuje aż 6 many. Jednakże, moim skromnym zdaniem ta karta na rankedach zasługuje na ocenę na 5 z mocnym minusem, a na arenie dostaje 4. Przechodzimy teraz do kolejnej karcioszki. Jest to karta do Warlocka, czyli Czarnoksiężnika za 8 many, 5 ataku, 7 życia, rar, upiorna nadwładczyni. Posiada prowokację i agonia. I na agonii przyzwij upiorną władczynię 5/5 z kradzieżą życia i jest demonem. Karta według mnie jest bardzo fajna, będzie się pojawiać, jest grywalna, jest niezłym koksem. Posiada oczywiście prowokację, czyli stopuje powiedzmy na chwilę przeciwnika, no i jeszcze na agonii wzywa nam kolejnego miniona. Karta jak dla mnie zasługuje na rankedach na ocenę 5 z minusem, a na arenie dostaje 5. Przejdźmy teraz do następnej karty, którą omówię. Jest to karta do wojownika, zatrzymany, broń, 1 ataku, 4 razy możliwości użycia, Bastion Azzinotha. I jest legendą. Za każdym razem, gdy twój bohater miałby otrzymać obrażenia, Bastion Azzinotha traci zamiast tego 1 punkt wytrzymałości. Karta jest średnia, może się pojawiać, od czasu do czasu będzie grana, ale niezbyt jakoś specjalnie często. I coś można powiedzieć o tej karcie? No tak jak dla mnie jest średnia. I w moim odczuciu tę karcioszkę otrzymuje na rankedach ocenę 3 z plusem, a na arenie dostaje taką samą ocenę. Przejdźmy teraz do kolejnej karty. Jest to karta do wojownika, zatrzymany, Epic, Burza Ostrzy. Zadaj 1 punkt obrażeń wszystkim stronnikom, powtarza je zginie jakiś stronnik. Karta uważam, że będzie się pojawiać, jest w miarę grywalna. Można powiedzieć, że jest to taka obszarówka, tylko problem tej karcie stanowi to, że obrażenia dostają wszyscy stronnicy, ale można to fajnie u wojownika w miarę wykorzystać. Dlatego moim skromnym zdaniem ta karta zasługuje na ocenę na rankedach 3 z mocnym plusem, a na arenie dostaje 2 minus. Przechodzimy teraz do kolejnej karcioszki, którą omówię.
I jest to karta do wojownika za 4 many, 4 ataku, 4 życia, legenda, Kargat Brzytworęki, posiada zryw, agonia wtasuj Kargata Prima do twojej talii. Karta jest grywalna, będzie grana, będzie się pojawiać jak najbardziej. Statystyki ma jak najbardziej spoko, bo ma za 4 many 4-4, posiada jeszcze zryw, więc możemy jakiegoś miniona ubić. No i na agonii wtasujemy sobie Kargata Prima do naszej talii. Jak dla mnie ta karta na rankedach otrzymuje ocenę 4, a na arenie dostaje taką samą ocenę. Następną kartą, którą omówię, jest karta do wojownika za 2 many, Rar, Korsarska Skrytka. Dobierz broń i daj jej +1/+1. W moim odczuciu ta karta będzie się pojawiać, ale tylko do specyficznych deków, ewentualnie tam, gdzie można od czasu do czasu włożyć broń. Dlatego według mnie ta karta zasługuje na rankedach na ocenę 3 z mocnym plusem, a na arenie dostaje 2 z plusem. Następną kartą, którą omówię, jest karta do wojownika za 1 manę, zwykły common, miecz i tarcza. Zadaj 2 punkty obrażeń stronnikowi, otrzymujesz 2 punkty pancerza. Karta nie jest jakoś szczególna, niczym wielkim się nie wyróżnia, jednakże też nie jest jakimś totalnym krapem. Karta może się pojawiać od czasu do czasu. Będzie grana, w miarę jest grywalna, bo mamy za 1 manę taką jakby niszczarkę, czyli możemy rozwalić jakiegoś sobie kolesia, który ma 2 lub mniej życia, no i jeszcze otrzymać dodatkowo od tak po prostu 2 punkty pancerza. Karta jak dla mnie zasługuje na rankedach na ocenę 3 z mocnym plusem, a na arenie dostaje 3. Przejdźmy do omówienia kolejnej karty. I jest to karta do wojownika za 1 many, 2 ataku, 2 życia, zwykły common, uwięziony Ganark. I jest demonem. W stanie uśpienia przez 2 tury. Gdy się przebudzi, wyposaż bohatera w topór 3-2. Po pierwsze, karcioszka ma spoko statystyki, jak za 1 many. Po drugie, jest demonem, więc ma synergię z demonami. Po trzecie, plusem i minusem jest to, że ma te uśpienie. I po czwarte jest fajne to, gdy się budzi, dostajemy topór 3/2. Karta jest całkiem ok. Będzie się pojawiać, może nie super często, ale jednak jest w miarę grywalna. Dlatego moim skromnym zdaniem ta karta zasługuje na rankedach na ocenę 3 z mocnym plusem, a na arenie dostaje 4 z mocnym minusem. Następną kartą, którą mówię, to Karta za 7 many do wojownika, 6 ataku, 8 życia, rar, wrząco krwisty oprych. Posiada zryw, kosztuje 1 mniej za każdego zranionego stronnika. Karta według mnie bardzo fajna, będzie się pojawiać, jest grywalna i w moim skromnym odczuciu na rankedach ta karta zasługuje na ocenę 4 z mocnym plusem, a na arenie zasługuje na ocenę 5 z mocnym minusem. I to wszystko, jeśli chodzi o omówienie kart w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, do następnego odcinka. Cześć!